Kilka pytań.
Aneta Pastuszka, witam Państwa bardzo serdecznie w podcaście Kilka Pytań, a dzisiaj moim gościem jest pani Katarzyna Panicz ze studia artystycznego Szalone, Szalone Małolaty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Kasiu, porozmawiamy o tych sukcesach szalonych i szalonych małolat na samym początku. Międzynarodowy Festiwal Wokalny EuroPop Contest 2022 w Berlinie, można powiedzieć, należał do szalonych dziewczyn z Elbląga. Złoto, złote dziewczyny.
Tak, no udało się bardzo, bardzo się cieszymy z tego sukcesu, bo poziom był niezwykle wysoki, ale nasze dziewczyny myślę, że sobie świetnie poradziły. Zresztą można było zobaczyć to, bo to było cały czas transmitowane na żywo też w internecie, także bardzo się cieszymy z tego sukcesu, ogromny sukces.
Duża konkurencja, no bo to międzynarodowa scena.
Bardzo duża konkurencja, dlatego że to nie jest europejski festiwal, tylko to już jest taki naprawdę międzynarodowy, światowy, dlatego że byli przedstawiciele nie tylko z Europy, ale z różnych kontynentów naszego świata. I to w tym roku to byli przedstawiciele z 21 krajów, więc to była i Kuba, później był Izrael, cała później wschodnia część tutaj Europy też, Szwecja, Szwajcaria, naprawdę z bardzo szerokiej tutaj, globalnie z bardzo wielu krajów. Także konkurencja bardzo, bardzo duża. Tym bardziej, że przedstawiciele tutaj z tych krajów to byli też znani wokaliści właśnie w swoich krajach, tak? To bardzo często są młodzi artyści ze znanych programów, takie, które są dzisiaj w telewizjach naszych publicznych, typu The Voice Kids czy Mam Talent, tak? Także konkurencja bardzo wysoka.
Konkurencja wysoka, ale to jednak drużyna z Elbląga, zespół z Elbląga skradł serca tej ogólnoświatowej publiczności i jury.
Tak, dużym już sukcesem było to też, że zostaliśmy zaproszeni na ten festiwal, ponieważ niełatwo jest się tam dostać. To jest tak, że organizatorzy tego festiwalu jeżdżą po różnych międzynarodowych festiwalach, które odbywają się w różnych częściach świata i oni zapraszają na swój festiwal właśnie najlepszych. I my w tym roku <clears throat> braliśmy udział na międzynarodowym festiwalu tutaj w Polsce, na największym festiwalu w Koninie. I też oprócz złota wówczas w Koninie zdobyliśmy również zaproszenie, taką nominację już na ten festiwal międzynarodowy do Berlina. Byliśmy tam drugi raz, no i w tym roku udało się nam wygrać.
Co taki sukces, wygrana na tak prestiżowym festiwalu niesie za sobą dalej?
To jest tak, wie pani, że Tą poprzeczkę sobie cały czas stawiamy coraz wyżej i nie może być tak, że jeżeli wygraliśmy już teraz w Berlinie, że nam się wydaje, że już jesteśmy najlepsi. My cały czas się gdzieś tam doskonalamy, cały czas się rozwijamy, uczymy się, zapraszamy do nas różnych znanych też artystów, którzy też gdzieś tam mogą nam pomóc, a przy tym przede wszystkim dzieciom naszym. No i oczywiście w tej chwili już myślimy też, ponieważ wielokrotnie już też zostaliśmy zapraszani na festiwale, na przykład do Malty czy do Neapolu. Chcielibyśmy kiedyś skorzystać z takiego zaproszenia. Niestety koszta nas są tak wysokie, że niestety nie możemy sobie na to pozwolić, ale mamy nadzieję, że może w przyszłym roku znowuż gdzieś spróbujemy podbić Europę.
A czy można też was posłuchać tutaj na lokalnym rynku? Czy coś planujecie dla mieszkańców Elbląga?
Tak, oczywiście. Jak Państwo wiecie, na pewno w mediach też myślę, że na naszym fanpage'u też dużo piszemy o tym. Jesteśmy po dużych dwóch też naszych koncertach, bo w czerwcu mieliśmy koncert taki podsumowujący naszą pracę w reżyserii Mai Panicz, mojej córki. Oto człowiek, czyli ludzkie historie. Koncert był tak piękny i poruszył, myślę, że takie najskrytsze zakamarki w człowieku i serce, nie tylko, ale no, był to koncert tak niezwykły, że ludzie chcieli go powtórzyć. Chcieli bardzo, pytali się o to, czy jest możliwość, żebyśmy powtórzyli ten koncert. Oczywiście wiadomo, że organizacja takiego koncertu to są też bardzo wysokie koszta, ale Fundacja Rotary w tym roku miała też jubileusz swój i ponieważ byli też przedstawiciele tego klubu na naszym koncercie, od razu wpadli na pomysł, że chcieliby bardzo, żebyśmy jeszcze raz ten koncert powtórzyli i w październiku właśnie z okazji jubileuszu właśnie klubu Rotary powtórzyliśmy ten koncert w teatrze naszym tutaj w Elblągu. Aktualnie przygotowujemy się do koncertu świątecznego, bo my też co roku staramy się pokazać świąteczny repertuar. Zazwyczaj właśnie w styczniu robimy takie koncerty świąteczne. Chcielibyśmy Państwa zaprosić w Elblągu. Jeszcze dokładnie nie mogę podać miejsca, bo jesteśmy po wstępnych rozmowach. Na pewno będziemy o tym pisać, ale na początku stycznia będzie też koncert z niespodzianką. Tego też nie chciałabym na razie zdradzać, ale będzie wszystko na plakatach i na naszym fanpage'u.
Chciałabym jeszcze wrócić do tego międzynarodowego festiwalu, bo jury było też bardzo mocno prestiżowe, bo zostaliście też zauważeni, Szalone, Szalone Małolaty zostały zauważone przez producenta wokalistki zespołu The Black Eyed Peas.
Tak, dokładnie. Tam to są też zapraszani przedstawiciele z różnych krajów, więc dla nas tym bardziej Jest to ogromne wyróżnienie, że zdobyliśmy złoto. W sumie to nawet właśnie tutaj ten przedstawiciel, ten juror rozmawiał z nami i był zachwycony w ogóle dziewczynami. I tutaj tak naprawdę, bo nagroda Grand Prix popłynęła do Austrii, do dziewczyny, która śpiewała swoją autorską piosenkę. I to też, no wiadomo, <clears throat> to jest też nie lada ogromny talent, żeby pisać też swoje autorskie piosenki i dziewczyna też z niesamowitym głosem zdobyła już taką główną nagrodę Grand Prix. Natomiast dla nas, my jesteśmy, tak jak mówię, cieszymy się bardzo, ponieważ jesteśmy zapraszani na różne w tej chwili festiwale, przez między innymi też jurorów, przez tych jurorów, którzy byli na tym festiwalu w Berlinie.
Powiedzmy, jakimi utworami dziewczyny skradły serca jury.
O właśnie, tutaj bym chciała jeszcze bardzo, bo to jest bardzo ważne. Tutaj, kochani Państwo, to jest tak, że na sukces trzeba sobie zapracować przede wszystkim. Na pewno liczy się pomysł. I zanim, jeżeli już powiedzmy decydujemy się na jakiś wyjazd na festiwal, to pierwsze, co robimy z panią Mają, to myślimy o doborze repertuaru. To jest bardzo ważne, bo to też musi być odpowiedni repertuar do wieku uczestnika. Też oczywiście chodzi o możliwości dzieciaków. No i zapraszamy do współpracy znakomitych, znakomitych artystów i tutaj ten sukces na pewno nie byłby, gdyby nie pomoc ogromna naszego przyjaciela Michała Cyrana. To jest znakomity trener, znakomity choreograf, który w tej chwili współpracuje z wieloma teatrami w Polsce. W tej chwili czekamy na Michała w styczniu. I Michał przygotował całą choreografię do utworu Swing the Scat, który właśnie zdobył tą nagrodę. Drugim utworem był Heniek, który też już, to jest nasz stary taki utwór, który z repertuaru zespołu Bratanki. To jest też utwór, który też wielokrotnie dziewczyny moje były szalone już zdobyły Grand Prix też w festiwalu w Koninie czy w Gdyni, ale też wystawiliśmy, bo tam, żeby tam, jak się jedzie do Berlina, to trzeba zaprezentować dwa utwory. Trzeba zaśpiewać piosenkę narodową, polską, akurat w naszym przypadku, no i piosenkę anglojęzyczną. I polską żeśmy wybrali tego Heńka, a druga to była ta angielska, Swing the Scat z repertuaru Mercedes Zayas. I tutaj aranż nam zrobił też znakomity muzyk, przygotował nam podkład Szymon Burnos, też znana postać dzisiaj na rynku polskim, jeżeli chodzi o artystów. I choreografię przygotował pan Michał Cyran, a ja z panią Mają żeśmy już, że tak powiem, oszlifowały i pod względem wokalnym, i później jeszcze żeśmy czyściły też choreografię.
Czyli te diamenty, które macie, trzeba było jeszcze oszlifować.
Tak, tak, to jest przede wszystkim ciężka praca. Tak naprawdę, że dzisiaj, bo mówi się, że och, jakie dzieci utalentowane. Oczywiście talent jest bardzo ważny, Ale nie najważniejszy. Tak naprawdę, gdyby nie praca ciężka, naprawdę ciężka praca, bo dziewczyny na to po prostu zapracowały, no to sukcesu by nie było takiego, tak?
Dziewczyny są w bardzo młodym wieku. Czy to jest taki dobry moment na zaczęcie? Ale no też trzeba pamiętać, że szkoła, że koledzy, koleżanki, bo to wszystko, a tutaj ciężka praca, bo trzeba trenować.
Wie pani co? Ja myślę, że to jest też ich pasja. Gdyby to nie była ich pasja, one by nie przychodziły na skrzydła, bo one, to co ja słyszę od ich rodziców i zresztą od naszych dziewczyn, one to po prostu kochają i proszę mi wierzyć, że nawet same wielokrotnie było tak, że pani Kasiu, może my byśmy też same, czy możemy przyjść, jak pani nie może, bo to jest też, wie pani, my też jesteśmy ograniczeni czasem, tak? My mamy też inne dzieci, bo mamy aż 4 grupy w tej chwili wiekowe w naszym studio, więc też nie możemy tylko poświęcać tego czasu w pełni naszym, tym szalonym, powiedzmy, które reprezentowało właśnie Polskę na tym festiwalu, więc my żeśmy ćwiczyły w soboty i w niedzielę. To był jedyny czas, natomiast na pewno jest to pasja i przypuszczam, że może kiedyś te dziewczyny sobie wybiorą taką drogę, gdzie będą mogły sobie zawodowo to kiedyś może też później wykonywać w życiu.
Jak one zareagowały na złoto? To była dzika radość?
Oj, ogromna, dzika, to były krzyki. <laughs> Zresztą można zobaczyć na filmie, bo jest gdzieś też zarejestrowany cały film z wręczenia nagród. To było ogromne napięcie tak naprawdę, bo to jest festiwal, na którym nawet drogą dedukcji, jak próbowaliśmy czegoś się dowiedzieć, to niestety nie byliśmy w stanie. To jest tak, że w nocy były wyniki, była wywieszona lista laureatów, którzy dostali, znaczy, którzy występują na gali. I tam oczywiście było napisane, że absolutnie kolejność nic nie sugeruje. I rzeczywiście tak jest. I później żeśmy pomyślały z panią Mają, że zobaczymy, które występujemy. Bo zazwyczaj jest tak, że osoby najlepsze na festiwalach występują na sam koniec gali. My żeśmy były, zaraz nie pamiętam, chyba było 21 wykonawców na tej gali i my byliśmy gdzieś chyba 17. No więc to też nic nie znaczyło. Więc naprawdę proszę mi wierzyć, że nie mogliśmy się niczego domyśleć. I jak odbył się cały już koncert galowy, później były, że tak powiem, Z flagami przemarsz, że tak powiem, na scenę wchodziły wszystkie, że tak powiem, delegacje danych państw. No i jak wszyscy się zebrali, to było wręczanie nagród. I napięcie rosło. I jeszcze oczywiście towarzyszyła temu muzyka niesamowita, <laughs> która też podbijała, budowała takie emocje, słuchajcie, że jak już się zbliżaliśmy, najpierw były takie, bo tam jest też nie ma wyróżnień, tam jest 5 nagród.
Buduje emocje.
Nagroda jest piąta, czwarta, no i później właśnie jak już były wręczane nagrody trzecie, drugie i pierwsze, no to naprawdę, proszę mi wierzyć, serce, ja już się śmiałam do mojej córy, że mówię, za chwileczkę to mi serce chyba wyskoczy, już dziś czułam, że <laughs> tętno miałam bardzo wysokie, także bardzo się, bardzo się cieszyliśmy. To była niesamowita radość na pewno.
Czy panią też cieszą te sukcesy dziewczyn, jak pani je obserwuje, jak one dojrzewają głosem, świadomie też podchodzą do tego, ale też no, widać, że tą pracą no, jakby kolejne stopnie zdobywają, że widać, jak się rozwijają.
Tak, dla nich to jest też w jakiś sposób świadectwo tego, że warto pracować, że warto ćwiczyć, że oprócz tego, że to jest ich pasja i to im sprawia radość, to one same widzą, że się rozwijają właśnie poprzez sukcesy. Wiadomo też, kochani, że tutaj też dużo szczęścia trzeba mieć, tak? Bo to jest kwestia, jak one zaśpiewają, to jest kwestia ciśnienia na przykład danego dnia, kwestia dyspozycji dziecka, czy nie jest zmęczone, czy aparat głosowy jest na tyle jeszcze, nie jest przemęczony poprzez te próby, tak? To jest naprawdę wiele składowych. Nie wszyscy są też gotowi, żeby wychodzić też od razu na scenę, bo są dwa rodzaje stresu. Jest stres paraliżujący i jest też taki stres, który budujący, motywujący, taka adrenalina, tak?
Motywuje.
I są dzieci, które bardzo by chciały występować, ale jeszcze są niegotowe, ponieważ ich ten stres wyjścia na scenę, stres tak paraliżuje, że nie są w stanie wydobyć z siebie głosu, a naprawdę są to czasami takie głosy, że myślę, że przyjdzie jeszcze na to czas, tak jak zawsze tak w ten sposób tłumaczymy naszym dzieciom. Natomiast my się cieszymy, że właśnie przede wszystkim nasza praca została doceniona i kończy się to właśnie sukcesem.
A czy każdy śpiewać może?
Tak jak śpiewa kiedyś Jerzy Stuhr, tak?
Każdy śpiewać może, jeden lepiej, drugi gorzej.
<laughs> Powiem tak, <clears throat> jeżeli talent oczywiście jest bardzo ważny. I jeżeli ktoś połączy to z dużą pracą, z ogromnym wkładem własnej pracy, to jeżeli jeszcze przyjdzie do tego szczęście, to kiedyś te osoby zaistnieją na scenie, ale przede wszystkim praca. Natomiast ja muszę pani powiedzieć, że miałam w swojej już 30-letniej prawie pracy dzieci, które przychodziły do mnie z bardzo przeciętnym słuchem i tego też można nauczyć. Oczywiście to nie przychodzi łatwo i to nie przychodzi od razu, ale proszę mi uwierzyć, że miałam dziewczynki, które dzisiaj śpiewają już bardzo dobrze, a mówili do nich, że im chyba słoń na ucho, tak się mówi, tak potocznie, na ucho nadepnął. Także jest w stanie się człowiek nauczyć tego słuchu, wykształcić sobie, ale jeżeli mówimy o takich już scenach naprawdę profesjonalnych, zawodowych, no to tutaj talent jest też bardzo ważny.
Czyli talent, ciężka praca,
Ale przede wszystkim ciężka praca, tak.
szczęście i co jeszcze, żeby ten sukces osiągnąć?
Szczęście. Pasja, to trzeba kochać.
Czyli trzeba kochać to, co się robi i sukces kiedyś przyjdzie.
Dokładnie tak.
Szalone i szalone małolaty sukcesy już mają na koncie, ale oczywiście trzymamy kciuki za to, żeby dalej się rozwijały i pięły się po tych.
Nie dziękujemy. Ćwiczyliśmy teraz na ostatnich warsztatach z panią Natalią Bajak i z panem Adamem Czaplą. I jest to zupełnie nowy repertuar, tym razem gospelowy.
Ale ten gospel, repertuaru gospelowego będzie można posłuchać też w styczniu.
Tak, w styczniu na koncercie naszym. Będzie to koncert biletowany oczywiście. Będziemy jeszcze o tym pisać i będziemy o tym mówić.
Bo wszystko jest w trakcie dopinania na ostatnie guziki.
Dokładnie tak, <laughs> dokładnie tak.
To czekamy na wieści, na ten styczeń, byśmy mogli też posłuchać szalonych i szalonych małolat w tym gospelowym klimacie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę. Ja tylko przypomnę, że był to podcast Kilka Pytań, a moim gościem była Katarzyna Panicz ze studia artystycznego Szalone, Szalone Małolaty.
Kilka pytań.